Newsflash, czyli wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain i tylko pięć minut, także bez zbędnej zwłoki zaczynamy. Bitcoin kropka P L org. Bitcoin zyskał dzięki rekordowemu bezrobociu w U S A, przepraszam, to comparic. Wynika z badania The Tokenist, B T C czeka ponoć świetlana przyszłość. No, poczekamy, zobaczymy z tą przyszłością. Bitcoin kropka P L org, Piotr Sobiecki, ByBit wprowadził zakup E T H i B T C za pomocą karty kredytowej. Proszę bardzo, jeszcze większe ułatwienie. Przechodzimy sobie dalej. Cena bitcoina spada, <clears throat> gdy dwa mining poole sprzedają bitcoiny o wartości sześćdziesięciu ośmiu milionów dolarów. Cena spadła do dziewięć i pół tysiąca. Już niedługo mam wrażenie, że jak bitcoin cena spadnie od pięćdziesiąt dolarów, to będą mówili, że to już jest spadek. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, jaka informacja. Płatności WhatsAppowe zostały zawieszone przez brazylijski bank centralny. A to ci dopiero niespodzianka. Przechodzimy sobie dalej. Messari mówi o tym, że jeden procent przekierowania środków z funduszy inwestycyjnych może napędzić bitcoina do pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Tam tak oczywiście mówi firma badawcza z branży krypto, czyli Messari. Przechodzimy sobie dalej. Boom na DeFi, słuchajcie. Eee, Balancer mm, powtarza to, co, to, co robił Compound i y, urosło to o dwieście trzydzieści pięć procent w ciągu, e, w ciągu pierwszego dnia. Oczywiście zdecentralizowane finanse od Balancera, Aave i Swissborga, wszystkie uzyskały dużo. DeFi jest, słuchajcie, bańka na DeFi niesamowita. Przechodzimy sobie dalej. I to jest ciekawa informacja ze Stanów Zjednoczonych, dosyć ważna. Sąd Najwyższy ogranicza władzę agencji S E C, aby karać, y, firmy i nakładać kary na kir-, firmy kryptowalutowe. I to jest bardzo fajna informacja, bo oni karali na lewo i prawo i wszystko to było security i wszystko po dupie. Podejrzewam, że wieczorem w Kryptonewsach to poruszę. Przechodzimy sobie dalej. Y, F A T F spotyka się w środę, czyli dzisiaj, aby dyskutować, y, travel rule dla cyfrowych aktywów. Ciekawe, co nowego, mądrego wymyślą. Przechodzimy sobie dalej. Jak Chainlink i Cosmos wchodzą w chiński ten Grand Blockchain Initiative. To jest taka inicjatywa, o której już mówiłem. Więcej możecie oczywiście w tym artykule przeczytać. Hiszpania chce uregulować biznesy kryptowalutowe zgodne z, zgodnie z dyrektywami A M L, które są wymuszone przez oczywiście Unię Europejską, tak zwaną, tak, tak zwanym Eurocochos. Związek Socjalistycznych Republik Europejskich. <clears throat> Przechodzimy sobie dalej. E, firma Ripple e, pokazuje tak, e, znaki zwrotu, właśnie nie firma Ripple, tylko X R P. Po tym jak, e, spadła oczywiście po jakimś, e, oporze, który został odrzucony. Hmm.
No cóż, przechodzimy sobie dalej. Wieloryby bitcoina uruchamiają się, wysyłają dwieście osiemdziesiąt osiem milionów dolarów w postaci bitcoina, w postaci, w postaci zalewu tych transferów bitcoinowych i, to, i w tym artykule możecie przeczytać, dlaczego i w jakim kierunku krypto zmierza. Przechodzimy sobie dalej. To już wcześniej news ten był, znaczy mówiłem o, pośrednio o tym. PayPal oferuje pracę w dziedzinie kryptowalut, technologii blockchain, szuka ekspertów, aby pracować w swojej firmie. To może potwierdzać plotki o tym, że PayPal chce rozpocząć zabawę z kryptowalutami. Przechodzimy sobie dalej, proszę bardzo. Pump and dump na S and P udowadnia, że rynek bitcoina wcale nie jest tak bardzo zmanipulowany, jak mogłoby się nam wydawać. Tradycyjny rynek, szczególnie ropa naftowa, też ma za uszami. Przechodzimy sobie dalej. E, seria komiksów, e, bitcoinowych ma, ma klu-, klucze prywatne, właściwie ten seed phrase, czyli ziarno do portfela, który ma dziesięć milionów satoshi. Tu możecie więcej w tym artykule przeczytać. I na końcu ostatnia informacja. Square Jacka Dorseya zostało oskarżone o wstrzymywanie, e, funduszy inwestorów detalicznych. Proszę bardzo, zobaczcie, właśnie pisze o tym New York Times. Square ograniczało do nawet trzydziestu procent te wypłaty, e, pła-, płatności tych klientów. No cóż, zobaczymy, co z tego wszystko wyniknie. Square, e, firma Jacka Dorseya, który jest jednocześnie C E O PayPala. Przejdźmy do króciutkiego podsumowania. Straciłem, bo guzik mi się pomylił, straciłem trochę czasu. Słuchajcie, dzisiaj będą kryptonewsy, jeżeli ktoś ogląda NewsFlash w środę, ale nie wiem jeszcze o której, to jeszcze dam wam znać. Jutro będą szpilki na Bitcoinie z Zagiris, które nagrałem wczoraj. Bardzo fajny wywiad, polecam. Zaczynam trochę napisy robić, bo patrzę, Google poprawił trochę napisy po angielsku, które są automatycznie robione, więc będę mógł wam robić napisy polsku, po polsku, będziecie z tego zadowoleni, będziecie mogli w końcu obejrzeć szpilki na Bitcoinie. Czyli jeżeli któryś tytuł filmu będzie szpilki na Bitcoinie, a nie High Heels of Bitcoin, to znaczy, że możecie się domyślić, że jest to film z polskimi napisami. Z mojej strony to tyle. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się, do następnego razu.